Był 24 grudnia, Wigilia, noc, kiedy nawet najtwardsze serca powinny zmięknąć. Ale w rezydencji rodziny Branickich, położonej na wzgórzu za miastem, nie było miejsca na ciepło. Było tam tylko złoto, drogie wino i chłód, który bił od nowej właścicielki. Monika, wdowa po zmarłym rok wcześniej milionerze Arturze Branickim. Kobieta, która kochała Artura, dopóki jego serce biło i zapewniało jej dostęp do kart kredytowych. Teraz, gdy go zabrakło, Monika została panią na włościach. Tego wieczoru dom wyglądał jak z żurnala. Czterometrowa choinka uginająca się od kryształowych ozdób, stół zastawiony kawiorem i homarami dla 12 wyselekcjonowanych gości z elity. Monika przechadzała się po salonie w czerwonej sukni od projektanta, poprawiając idealnie ułożone serwetki. Ma być perfekcyjnie, syknęła do starszej kucharki. Żadnych błędów. Dzisiaj przychodzi senator, jeśli barszcz będzie za zimny, wylecisz stąd jeszcze przed pasterką. Nikt nie śmiał jej się sprzeciwić. Monika wymazała pamięć o zmarłym mężu z tego domu. Jego zdjęcia zniknęły ze ścian, jego ulubiony fotel trafił na strych. Została tylko ona i jej ambicja. Ale Monika zapomniała o jednym. Artur miał syna. Syna z pierwszego małżeństwa, o którym Monika wolała nie pamiętać. Za oknami szalała śnieżyca. Wiatr wył jak zranione zwierzę, z tej białej otchłani wyłoniła się postać. Kacper, 20-letni chłopak, syn Artura, nie miał na sobie drogiego płaszcza. Jego kurtka była za cienka na ten mróz, a buty przemoczone. Od pogrzebu ojca Monika odcięła go od wszystkich funduszy, musiał rzucić studia, pracował na magazynie, by opłacić czynsz w małym pokoiku. Ale dziś była Wigilia, pierwsza bez ojca. Kacper nie przyszedł po pieniądze, przyszedł, bo obiecał to tacie na łożu śmierci. Zapukał do ciężkich dębowych drzwi, otworzył mu lokaj, patrząc ze współczuciem, ale i strachem. Kacper wszedł do salonu. Ciepło kominka uderzyło go w twarz, powodując ból zmarzniętych policzków. Muzyka ucichła. Rozmowy gości zamarły, wszyscy patrzyli na niego jak na brudny ślad na idealnym dywanie. Monika odstawiła kieliszek szampana, jej oczy zwęziły się. Podeszła do niego powoli, stukając szpilkami o parkiet. Co ty tu robisz? Zapytała, nie siląc się nawet na powitanie. Czy pomyliłeś adresy? Schronisko dla bezdomnych jest w centrum. Kacper zdjął czapkę, miętosząc ją w dłoniach. Witaj, Moniko. Nie przyszedłem prosić o nic. Chciałem usiąść przy stole taty. To pierwsza wigilia bez niego. Nie chciałem być sam. W sali rozległ się cichy śmiech jednego z gości. Monika roześmiała się. Był to dźwięk pusty i okrutny. Usiąść przy stole? Spójrz na siebie. Śmierdzisz wilgocią i biedą. Moi goście jedzą w garniturach za tysiące złotych, a ty wchodzisz tu w tych szmatach? Zepsujesz mi apetyt. Kacper przełknął łzy. Sięgnął do kieszeni i wyciągnął małe, nieco pogniecione pudełko owinięte w szary papier. Mam coś, to dla ciebie i dla domu. Tata chciał, żeby to tu wisiało. Monika wyrwała mu pudełko z ręki. Co to jest? Kolejna prośba o pożyczkę?
Rozerwała papier. W środku była stara, ręcznie malowana drewniana bombka, nie miała wartości jubilerskiej, ale na niej namalowany był ten dom, a obok data 1995, rok, w którym ojciec go zbudował. Śmieć! Prychnęła Monika. Przynosisz mi stare śmieci w prezencie? To była ulubiona ozdoba taty, zaczął Kacper. Ale Monika go nie słuchała. Podeszła do wielkiego marmurowego kominka, w którym huczał ogień. W tym domu nie ma miejsca na sentymenty, jest miejsce tylko na przyszłość, a ty, mój drogi pasierbie, jesteś przeszłością. Na oczach wszystkich wrzuciła drewnianą bombkę w ogień. Kacper krzyknął i rzucił się w stronę kominka, ale dwóch ochroniarzy złapało go za ramiona. Patrzył, jak pamiątka po ojcu czernieje, zajmuje się ogniem i zamienia w popiół. Wynocha! Krzyknęła Monika, wskazując na drzwi. Wyrzućcie go i niech nie waży się wracać, dopóki nie nauczy się, gdzie jest jego miejsce. Na ulicy. Ochrona wypchnęła Kacpra na mróz. Drzwi zatrzasnęły się z hukiem. Chłopak upadł na kolana w śnieg, patrząc na ciepłe światło bijące z okien domu, który kiedyś był jego dzieciństwem. Płakał nie z zimna, ale z bezsilności. W środku zabawa trwała w najlepsze, Monika wznosiła toast za nowe początki i za pozbycie się chwastów. Krzyczała, a goście wiwatowali. Wtedy jednak zegar zaczął wybijać północ. Bim, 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 równo z 12. uderzeniem rozległo się potężne łomotanie do drzwi. Nie było to nieśmiałe pukanie Kacpra. To było uderzenie władzy. Lokaj otworzył drzwi. Do środka wpadł mroźny wiatr, a wraz z nim wszedł wysoki, starszy mężczyzna w czarnym płaszczu. Mecenas Dębski. Prawnik, który obsługiwał interesy Artura od 40 lat. Za nim weszło dwóch policjantów. Muzyka znowu ucichła. Monika zbladła. Mecenasie? Co to za najście w środku nocy? To prywatne przyjęcie. Mecenas Dębski nie zdjął nawet kapelusza. Rozejrzał się po sali wzrokiem, który mógłby zamrażać wodę. Prywatne? Już nie, proszę pani. Podszedł do kominka. Pogrzebał pogrzebaczem w popiele i wyciągnął nadpalony fragment metalowego haczyka. Jedyne, co zostało z bombki Kacpra. Widzę, że test został zakończony, powiedział cicho mecenas. Jaki test? O czym pan mówi? Proszę wyjść. Monika zaczęła panikować. Mecenas otworzył skórzaną teczkę i wyjął zapieczętowaną kopertę z czerwoną pieczęcią. Artur przewidział wszystko, Moniko. Znał cię lepiej niż myślałaś. Zostawił ten ostatni list. Miał zostać otwarty dokładnie o północy w pierwszą wigilię po jego śmierci. Pod jednym warunkiem. Mecenas zaczął czytać głosem, który brzmiał jak wyrok. Ja, Artur Branicki, będąc przy zdrowych zmysłach, ustanawiam ten zapis. Mój majątek nie jest nagrodą za bycie moją żoną. Jest narzędziem do czynienia dobra. Jeśli w tę wigilię mój syn Kacper zostanie przyjęty przy moim stole z miłością, ten dom należy do Moniki, a Kacper otrzymuje fundusz powierniczy. Jeśli jednak mój syn zostanie odtrącony, wyrzucony lub poniżony przez moją żonę, wtedy testament ulega natychmiastowej zmianie.
Monika osunęła się na krzesło. Kieliszek wypadł jej z dłoni i roztrzaskał się na podłodze. Mecenas kontynuował. W takim przypadku Monika zostaje wydziedziczona całkowicie i natychmiastowo. Cały majątek, dom oraz wszystkie konta przechodzą na własność Kacpra. A Monice zostawiam to, co ona dała mojemu synowi. Nic. Mecenas spojrzał na bladą jak ściana kobietę. Widziałem Kacpra na śniegu pod bramą, Moniko. Wyrzuciłaś go jak psa. Wyrzuciłaś jedyną osobę, która przyniosła tu serce, a nie chciwość. Policjant otworzył drzwi. Do środka wszedł Kacper okryty policyjnym kocem. Trząsł się z zimna, ale jego oczy były spokojne. Mecenas podszedł do niego i wręczył mu klucze do domu. Wszystko jest twoje, synu. Goście, proszę opuścić ten dom. Impreza skończona. Goście w drogich garniturach zaczęli uciekać w popłochu, nie chcąc być świadkami skandalu. Została tylko Monika. Ale to jest mój dom. Gdzie ja mam iść? Jest minus 20 stopni. Krzyczała histerycznie. Kacper spojrzał na nią. Mógł ją wyrzucić. Mógł kazać jej wyjść na mróz bez płaszcza, tak jak ona jemu, ale Kacper był synem swojego ojca. Nie wyrzucę cię na mróz, Moniko, powiedział cicho. Możesz zostać do rana w pokoju dla służby, a rano zaczniesz nowe życie, gdzie indziej. Monika opuściła rezydencję o świcie. Odeszła z walizką pełną ubrań, ale z pustym sercem. Straciła wszystko, bo była zbyt chciwa, by podzielić się kawałkiem chleba. Kacper spędził święta inaczej. Zaprosił do stołu służbę, kucharkę, która karmiła go w dzieciństwie, i lokaja, który zawsze był dla niego miły. To były pierwsze prawdziwe święta w tym domu od lat. Bez złota, bez kawioru, ale z czymś znacznie cenniejszym. Z ludzkim ciepłem. Pamiętajcie, pusty talerz przy wigilijnym stole to nie tylko tradycja, to test. Test na to, czy jesteśmy ludźmi. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, zostaw łapkę w górę i subskrypcję. Napisz w komentarzu Wigilia, jeśli wierzysz, że dobro zawsze wraca, nawet w najzimniejszą noc, lub podziel się swoim przemyśleniem. Wesołych świąt!